Witajcie, kochani. Mamy dzisiaj taki ciekawy czas, taki ciekawy dzień, kiedy Słońce i Księżyc spotykają się w znaku Panny. Panna to struktura, porządek, organizacja. Zobaczmy, czy ten rozkład z Tobą będzie rezonował, czy przekażę Ci informacje, które będą dla Ciebie istotne. Wylosowała się siódemka pucharów, dziesiątka denarów i piękna karta geomantyczna połączeń. Zobacz. To jest karta chaosu pragnień. Zbyt wiele opcji, zbyt wiele marzeń, zbyt wiele rzeczy do ogarnięcia naraz i żadna niechwycona do końca. To jest wewnętrzny nieporządek. I bardzo często zaczyna się od emocji, od lęków przed stratą. Ta karta też mówi, że nie wszystkie pragnienia są twoje. Warto to pole oczyścić i nazwać to, co prawdziwe. Tutaj zobacz, ziemska, konkretna, taka domowa karta. Mówi o tym, co zbudowane, co przetrwa, co ma wartość, ale nie tylko emocjonalną, ale też materialną, rodową, praktyczną. I w połączeniu z tą siódemką pucharów to jest taki sygnał z iluś opcji wybierz tą, która buduje twój dom. Dosłownie lub symbolicznie, tak? Bo to nie musi być dosłownie. Natomiast warto sobie zadać takie pytanie w kontekście tego nowiu. Na czym chcesz budować swoje jutro? Na tym, co trwałe, co działa. Ta z kolei karta połączeń to jest takie spotkanie w prawdzie. To są połączenia, integracje, synchronizacja. Ta sekwencja mówi, że różne części ciebie, te pogubione z siódemki pucharów, ale też te stabilne z dziesiątki denarów, mogą się połączyć, jeśli im na to pozwolisz. To jest taki moment, to jest taki nów, kiedy jesteś gotowa, żeby przestać się rozdzielać i rozpraszać. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.